Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie materiał taki bardziej vlogowy, a mianowicie powiem Wam kilka słów, jaka sytuacja wyszła, jeżeli chodzi o wykonanie gładzi oraz malowanie przez dewelopera. Pokrótce powiem, ściany, gładź miała być wykonana dwukrotnie, ściana pomalowana została białą farbą, jakąś podejrzewam, że to przez dewelopera jakąś tam najzwyklejszą i widać, że to było po prostu robione metodą natryskową, ale mniejsza o to. Wyszło na to, że na tym, do, na tym zleceniu dodatkowo miałem po prostu pomalować ściany na wybrany kolor przez właściciela. Robiłem sobie tam powiedzmy jakieś wstępne odcięcia kolorów, chciałem po prostu wysłać kilka zdjęć właścicielowi, żeby zobaczył, jak ten kolor na ścianie zostaje, wygląda, czy on po prostu zostaje, czy zmieniamy na inny i tak dalej, bo wiadomo, że całkowicie inaczej to wygląda na, puszcz, na, na wiadrze, czy na puszce z farbą inaczej, jak pomalujecie całą ścianę, czy to jakiś kawałek. Wiadomo, że to trzeba po prostu zostawić też właścicielom do akceptacji. Na początku lampka mi się po prostu zapaliła, bo zjeżdżałem windą sobie na dół po prostu, żeby wyrzucić śmieci i jeden z, jeden z właścicieli mieszkania z piętra niżej mnie zaczepił w windzie, się zapytał, bo widział, że po prostu wykańczam to mieszkanie, że są ubrane roboczo i tak dalej, jak te ściany wyglądają, bo on po prostu sobie odcinał kolory, czy tam malował ściany i sufity i po prostu, że nawijało mi się miejscami na wałek. Stwierdziłem, że muszę to sprawdzić, nakleiłem po prostu taśmę w kilku miejscach. Na początku to było przy oknie i w sypialni, i w salonie. Przyjechałem sobie po prostu, zagruntowałem sobie pewną ścianę, jakiś tam powiedzmy metr kwadratowy. Po, po kilku godzinach nakleiłem taśmę malarską, próbowałem robić odcięcia i po prostu wszystko odchodziło razem. Były takie miejsca, że odchodziło raz, że z tynkiem, czasami z gładzią, czasami sama farba. I dlatego stwierdziłem, że mówię, tak sobie pomyślałem, może to jest w kilku miejscach, może gdzieś przy oknie i tak dalej. Nakleiłem to w innych miejscach, na suficie w, w salonie, w łazience, po prostu przy gruntowaniu, na przykład jeżeli chodzi o sufit w łazience, robiły się bąble odparzenia i tak dalej. No stwierdziłem, że nie pozostaje mi nic innego, jak trzeba to zgłosić. Po prostu w pierwszej kolejności zadzwoniłem do właściciela, że wyszła taka sytuacja nieciekawa. Po dwóch chyba, czy przy, po trzech dniach, jak dobrze pamiętam, pojawił się jakiś tam kierownik z budowy z jednym z tych wykonawców, jeżeli chodzi o gładzie malowanie. Stwierdzili, że może to jest w kilku miejscach, nie ma co panikować. Yy, zostawimy to, poczekamy. Się pytał oczywiście, po części pewnie myślę, że chciał zwolnić winę na mnie, ale powiedziałem mu, że to nie jest, yy, nie jest moja pierwsza robota, nie jest to moje pierwsze malowanie i gładzie i tak dalej. Stwierdził, że może mieszkanie nie było wietrzone i tak dalej. Mówię, że to na pewno już nie ma wpływu, bo to minęło tyle czasu. Ja jestem praktycznie, jak byłem na robocie od poniedziałku do piątku, czasami też w sobotę mieszkanie było wietrzone. Później stwierdzili, że to może wina tynkarzy, bo może były tynki wilgotne, oni już kładli gładzie. No po prostu jeżeli podjęli się, jeżeli chodzi o, o położenie gładzi, jeżeli to miało być w dwóch warstwach, chociaż ja tam widziałem jedną cieniutką warstwę, bo dwóch warstw na pewno tam nie było, to powinni też moim zdaniem te tynki sprawdzić. Później się tłumaczyli, że Po prostu, że terminy ich goniły i tak dalej, a później jeden z tych wykonawców przyznał mi się, że takie poprawki wychodzą na co drugim mieszkaniu. Więc piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. No, moim zdaniem jest to po prostu do zrobienia wszystko od nowa. Ja to zgłaszałem ponownie. Po kilku dniach przyszło dwóch innych panów, a razem głównie główny właściciel tej firmy, bo tam podobno jeszcze jakaś spółka jest i tak dalej, ale mniejsza o to. Stwierdzili, że jak już przyjdzie do gruntowania całości i malowania, to oni będą przychodzić i w ciągu dwóch godzin niby ktoś przyjedzie i będzie te poprawki robił, ja będę mógł malować dalej. No ale jak wiecie, yy, raczej nic z tego nie wyjdzie. Właściciel już też po, po prostu tak podchodzi do tego tematu, albo oni będą robić to wszystko od zera, albo po prostu zejdzie to na mnie. Zobaczymy, jak to czasowo się zgra, jak to będzie wszystko wyglądało. Ściany, zresztą będę Wam po prostu wrzuci-, wrzucał tutaj takie przebitki zdjęcia oraz filmiki, bo nagrywałem wszystko telefonem oczywiście, żeby mieć dowody, jak to wygląda. Ci panowie jak tak samo się pokazali pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz, za każdym razem był ktoś inny. Naklejałem przy nich taśmę, oni sami naklejali. W jednym miejscu odeszło, w drugim nie odeszło. Naprawdę tych, tych miejsc będzie masa. Sami stwierdzili, że no, że sami, sami powiedzieli, że też malowania by się na moim miejscu nie podjęli, więc widzicie, jaka jest odpowiedź z ich strony. Jeżeli chodzi o przy odbiorze takich po prostu większych miejsc, jakich nie było, jakich nie było, po prostu zdarzały się jakieś tam drobne ryski na ścianach czy na suficie, ale wiadomo, że to na to można przymknąć oko. Jeżeli miałoby, doszło malowanie po prostu na kolor w moim zakresie, no to tak jak mówię, takie dwa, trzy miejsca znalazłem, no to po prostu już poprawię, nie będę po prostu tego zgłaszał, no bo to jest powiedzmy pięć dziesięć minut roboty, no ale jak już wychodzą takie sytuacje, to to właścicielowi też powiedziałem, że nie ma sensu podejmować się malowania, no bo to wszystko będzie się nawinało, nawijało na wajgę. No rozumiem, że to było dwa, trzy miejsca, gdzieś tam mogło coś odparzy, wiadomo, że różne sytuacje się zdarzają, ale jeżeli jest, jest tych miejsc naprawdę sporo, no to nie ma co, nie ma, nie ma co się za to brać, bo raz, że szkoda, szkoda czasu, szkoda materiału, szkoda farby i tak dalej, a właściciel na pewno nie będzie chciał płacić za to dwa razy. Ja im powiedziałem wprost, że moim zdaniem jest to wszystko do zrobienia od nowa, czyli trzeba to wszystko zeszlifować, położyć dwie warstwy gładzi, zagruntować, odczekać, przemalować. No i każdy to powinien być zachowany, bo powinno być wszystko wyschnięte i tak dalej. Widać, że to było po prostu przyspieszane, jak to wiadomo, jak to, jak to czasami bywa w deweloperce. Tynki nie były mokre, później ktoś położy gładź, ten, inna firma jakaś malowała i, waż, i wiecie, jak to jest, każdy na każdego zgania, wtedy robią się z tego problemy. A wiadomo, że właściciel też co chwilę nie będzie przyjeżdżał, bo tak jak, nie wiem czy wspominałem, właściciel mieszka dosyć daleko, więc powiedzmy, że po części ja to tam wszystko załatwiam i ogarniam. Ci ludzie przychodzą, oglądają to, ja wysyłam kolejne zdjęcia i tak to się kręci. Zobaczymy, jak ta sprawa się rozwiąże. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle.